Mięsisty, niepokojący kryminał napisany przez porucznika paryskiej policji. Tak, kochani, dzisiaj właśnie taka perełka. A na dokładkę dostaniecie jeszcze trzy inne książki o policjantach i będzie konkurs. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny marcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Olivier Norek to, słuchajcie, paryski glina, autentyczny paryski glina, a raczej, mówiąc ładniejszym językiem, porucznik policji sądowej w Departamencie dziewięćdziesiątym trzecim właśnie, a przed Wami jego debiut. Z tego co się kojarzę, to jest jego kryminalny debiut KOD dziewięćdziesiąt trzy, który recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Mando. I tak jak już powiedziałam, dziewięćdziesiąt trzy, tytułowe dziewięćdziesiąt trzy, to jest numer departamentu, podparyskiego departamentu Seine-Saint-Denis, w którym Olivier Norek jest właśnie policjantem. Departament dziewięćdziesiąty trzeci Seine-Saint-Denis, najniebezpieczniejszy rejon przedmieść Paryża. To tutaj panoszy się zbrodnia, to tutaj rządzi przemoc i okrucieństwo, a człowiek jest w zasadzie zawsze człowiekowi wilkiem. W tym piekle na ziemi działa zespół policjantów pod dowództwem niejakiego Victora Coste, ludzi, którzy każdego dnia konfrontowani są z bestialstwem. Kiedy dochodzi do serii nietypowych zbrodni i bardzo dziwnych zdarzeń, policjanci z Departamentu dziewięćdziesiąt trzy zdają sobie sprawę z tego, że ktoś sobie z nimi pogrywa. Ktoś chce pogrążyć ich jednostkę, a Coste i jego ekipa nie mogą na to pozwolić. Wow, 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 kochani, ja już dawno nie miałam do czynienia z tak mocną, z tak przerażającą, z tak realistyczną fabułą, jak właśnie w Kodzie dziewięćdziesiąt trzy. Ostatnie takie wrażenie miałam, kiedy oglądałam serial The Wire, polecam ogromnie, jeden z najlepszych seriali, którego akcja rozgrywa się na ulicach Baltimore. I właśnie ta atmosfera Baltimore jest bardzo podobna do tej, którą znalazłam w powieści Oliviera Noreka. Mamy tu opisy chorych, wręcz zdegenerowanych, słuchajcie, miejsc, pełnych niespełna rozumu ludzi, narkomanów, handlarzy, przemytników, przestępców wszelkiej maści, okrutników i bestii w ludzkiej skórze. Olivier Norek, jakby tego było mało, on nie szczędzi nam tych wszystkich opisów już od pierwszej strony, jak chociażby zmasakrowane wręcz od środka ciało młodziutkiej narkomanki, albo melin piwniczych, w których szerzy się gwałt i absolutne zniszczenie, a także wszelkich tych zaułków i miejscówek, których tylko brud, smród i absolutna dewastacja. W kontrze tej obrzydliwej degeneracji Olivier Norek postawił nam na szczęście grupę policjantów, którzy mają misję, którzy być może nie zgadzają się zawsze ze sobą, którzy mają swoje niesnaski, którzy mają swoje konflikty, ale jeżeli chodzi o departament i o ich honor, to zawsze stają za nim murem. I to właśnie ogromnie podoba mi się w Kodzie dziewięćdziesiąt trzy, jak również czarny humor, od którego ta powieść absolutnie kipi. I to jest właśnie ten rodzaj humoru, który ratuje ludzi skonfrontowanych z największym złem, największą ciemnością ludzkiej natury. Inaczej po prostu by powariowali. Nie powiem, słuchajcie, tę powieść czyta się z niepokojem, z takim narastającym niepokojem, z taką gulą w brzuchu, z takim bólem brzucha w ogóle. Styl Oliviera Noreka jest surowy, jest bardzo autentyczny, do bólu wręcz rzeczywisty, a sama atmosfera wręcz taka gęsta i lodowata jednocześnie, taka lepka i obrzydliwa. Powiem Wam, że no nie spodziewałam się po glinie takiego pióra, nie spodziewałam się, że policjant może wykroić tak świetny kawał powieści kryminalno-sensacyjnej. Polecam Wam z całego serca, łapcie, słuchajcie, ale ostrzeżenie od razu rzucam też. To jest lektura dla czytelników o mocnych nerwach, o stalowych nerwach. O. A teraz na dokładkę, tak jak obiecałam, dorzucę Wam jeszcze trzy inne książki o policjantach. Będą tu dwie książki literatury faktu i jedna powieść. Niebezpieczne kobiety Patryka Vegi. Patryk Vega wybrał sobie na swoje rozmówczynie, dlatego że to są rozmowy z policjantkami, siedem różnych funkcjonariuszek, siedem różnych kobiet, które pełnią różne stanowiska w policji i mają różny staż pracy. Te rozmowy, słuchajcie, otwierają nam oczy nie tylko na samą pozycję kobiet w polskiej policji, ale także na podejmowanie się bycia policjantką jako uniwersalnego stylu życia. Kolejny tytuł to Policjanci ulica Katarzyny Puzyńskiej i tutaj również Katarzyna Puzyńska rozmawia z policjantami. I są to rozmowy z policjantami ogniw patrolowo-interwencyjnych, z służbami ruchu drogowego, z mężczyznami i kobietami, którzy opowiadają o swojej codzienności. I wreszcie ostatni policjant Bena H. Wintersa i tutaj mamy obiecaną fikcję, fikcję jak piękną fikcję, w którą chciałoby się, słuchajcie, uwierzyć, dlatego że mamy przed sobą ostatniego policjanta, ostatniego sprawiedliwego, który dąży do sprawiedliwości nawet w obliczu końca świata. A teraz, kochani, razem z wydawnictwem Mando zapraszamy Was na konkurs i do wygrania jeden egzemplarz kodu dziewięćdziesiąt trzy Oliviera Noreka do wygrania. Wystarczy, że w komentarzu pod filmem odpowiecie mi na pytanie, które brzmi, dlaczego kod dziewięćdziesiąt trzy ma trafić właśnie do Was? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem, tak jak powiedziałam, konkurs trwa do piętnastego kwietnia, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Kochani, po więcej kodu dziewięćdziesiąt trzy koniecznie zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, a ja Wam jeszcze raz powtórzę, to jest, słuchajcie, początek świetnej kryminalnej serii. I ja się naprawdę nie spodziewałam takiego genialnego, kryminalnego oka i pióra właśnie po policjancie. Świetna proza, bardzo mocna, jeszcze raz powtórzę, bardzo mocna. Dla fanów gatunku jak znalazł. A my widzimy się niebawem. Do zobaczenia, pa pa!
A jeśli tutaj jeszcze jesteście i jako że mamy wiosnę, to zapraszam Was na książki na wiosnę według Wielkiego Buka. dziesięć wyjątkowych książek wybranych specjalnie dla Was. Wystarczy, że najedziecie tutaj na filmik, a jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Rozgośćcie się, rozsiądźcie, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i znajdziecie tutaj jakąś książkę dla siebie. A jeśli Wam się spodoba, to pomyślcie, czy nie subskrybować kanału. Wystarczy, że najedziecie tutaj na logo i klikniecie przycisk subskrybuj. Do zobaczenia!